Nie wiem, która to godzina, ale jest już ciemno, pewnie około 22, 23. Sprawa wygląda tak, że zostało zamontowane wzmocnienie czołowe, które swoją drogą było przygotowane już jakiś czas temu. Dodatkowo, jak możecie sobie zobaczyć, mam tutaj kompletny pakiet orurowania od Wagnera, jak również intercooler firmy Wagner, proszę bardzo. Także mocy przybywaj. Tu jeszcze wpadnie puszeczka filtra powietrza, no i tak sobie tu mówię, tak, perunik, ten downpiping, no to zamówimy, zrobi nam Martek. Jeszcze taka wisienka na torcie, poczekajcie chwilkę. Dzisiejsza dostawa części z ASO zaowocowała też dostawą takiego czegoś. Nazywa się to nakładka rury ssącej. No faktycznie jest to nakładką rury ssącej. Ze względu na to, że jak nowa to nowa, idealna. A prawda jest taka, że wszystko co było na Allegro było w cenie praktycznie takiej samej, może tam 50 zł tańszej, ale już nie było idealne. Dbamy, żeby to było ładnie, no to niech będzie ładnie. Powiem tak, jeszcze według winu ta nakładka wychodziła cała czarna. Tutaj tylko te czerwone wstaweczki miała. No moim zdaniem ta jest fajniejsza. Patrzę, czy ją się dałoby karbonem obłożyć. No niestety nie. Ewentualnie te kawałki, to by było mega trudne. Jeszcze to samo, to srebrne to ją obłożył. Ale tak jak jest, jak jest taka jak jest, no to zostanie już tak jak jest.
Drodzy widzowie, pamiętajcie, że za 10 tysięcy wyświetleń pod filmem jeden z komentujących otrzyma 250 zł, za które zatankuje swój piękny wóz. Nie zapomnijcie o subskrypcji oraz lajkaczu. Zapraszam również na Instagrama po jeszcze więcej motoryzacyjnego kontentu. Strzała!
No powiem Wam, jest to spory krok milowy tutaj w tym, co się dzieje u pana Customa, ponieważ poważna odbudowa w całości zrealizowana tutaj. No już zaczyna to fajnie wyglądać. No, jak to przyjechało, to wyglądało to zupełnie inaczej. Oj, zupełnie inaczej. Drodzy widzowie, powolutku przestaję Was katować tutaj już tym Audi. Bierzemy się oczywiście za inne temaciki. Także za dnia jeszcze w całej okazałości, jak widzicie, zostało zamontowane wzmocnienie, które to już wcześniej wzmocnienie było przygotowane, leżało sobie grzecznie, czekało. Ciekawostka, wszystko w tym wzmocnieniu jest nowe. I jeszcze jest doposażone na przykład w zupgrade'owane, można powiedzieć, w intercooler firmy Wagner Tuning. Oczywiście też tutaj, tak jak już powiedziałem, zostało całe ururowanie też Wagner Tuning namontowane. Nowa obudowa, zgodnie z winem powinna być ona w całości czarna, nie podobała mi się. Mówię, fajnie, myślę, że będzie to pasować, ożywi troszeczkę tą komorę, dlatego postanowiłem kupić z tym srebrnym, inna literka, wygląda to troszeczkę inaczej. Jak widzicie, troszkę tu wczoraj wilgoci popadało, trzeba by to było wszystko czymś fajnym zabezpieczyć. Te aluminiowe odlewy. Widziałem też na dole, o tu widać, już jest taki wykwit delikatny, ale no co zrobić, no tak działa, tak to jest, tak po prostu aluminium reaguje w zależności jaki stop, tak sobie reaguje ono, tak się zachowuje pod wpływem wilgoci.
i odpowiedniej temperatury. Na chwilę Was przestaję katować SQ5. Nie zrobiłem wszystkiego, co chciałem, bo chciałem jeszcze przygotować skrzynię biegów do wymiany mechatroniki, ale to zrobię, to nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ja po prostu sobie przygotuję starą mechatronikę, która jest tam w tamtej skrzyni. Wyjmę ją, zobaczę, co jest uszkodzone. Będę przygotowany do tego, żeby ją szybko podmienić. I tutaj zrobimy taką operację kilkugodzinną, że puścimy olej, wyjmiemy mechatronikę, od razu tą mechatronikę odbudujemy, bo tutaj jest jakiś tam kondensator uszkodzony, coś tam pierdolety takie, a następnie od razu wrzucimy ją z powrotem, zalejemy olej, no i będzie to działać i funkcjonować. Miejmy taką nadzieję, hehe. Przestawiam ten samochód, tak jak powiedziałem, zgodnie z umową, tam pod płot. Ja sobie tam będę powoli robił kabelki. Tak auto wygląda w tej chwili w środku. Mamy tutaj mydło i powidło, mamy dwie wiązki, mamy homoseksualistów, nowy wspornik, bo ten wspornik, słuchajcie, jako ciekawostka też był uszkodzony, no bo tutaj jak silnik doszedł do tego wszystkiego, no to on tu narobił ambarasu, ale oczywiście to już jest wszystko perfekcyjnie ogarnięte. Skrzynia biegów jest rozblokowana, wobec tego pan Custom troszkę się uszarpie, nie ma niestety nikogo do pomocy w tej chwili, ale no cóż, trzeba to zrobić, także zestawiamy Q5 na pole odkładcze, że tak powiem, czyli o tutaj. Pożegnamy się na chwilę z tym projektem. Fajnie trochę się zawieszenie ułożyło z tyłu, bo była straszna koza. Pożegnamy się z tym projektem na chwil kilka, a następnie wrócimy jeszcze do niego spokojnie. Ja tymczasem biorę się teraz za... Wyciągniemy tamto auto, wjedziemy sobie nim na podnośnik. Na podnośniku włożymy sprężynę, która wypadła w trakcie wypadku lub raczej nie wypadku, tylko pewnie ktoś holował auto za sprężynę i dlatego sprężyna wypadła. Włożymy tą sprężynę z powrotem, załadujemy auto na lawetę i jedziemy do blacharza, do lakiernika i do innych specjalistów. A z tego co wiem, u lakiernika już na mnie czeka co najmniej jeden zrobiony samochodzik. Jesteśmy, dojechaliśmy na pierwszy punkt naszej dzisiejszej wycieczki. Czas wobec tego zestawić pacjenta numer 1, wstawić pacjenta numer 2 i przetransportować go w odpowiednie miejsce. Było granatowe, jest czerwone. Pacjent numer 2 jedzie do dołkarza. Po dołkarzu pojedziemy sobie nim do lakiernika. O, ciekawe, czy tu mamy prąd, bo już nie pamiętam. Sprawdźmy, co tu się dzieje. Albo zdjęta klema, albo po prostu jest akumulator śmieć. Zaraz się wszystko dowie. A, jest klema zdjęta. O, nawet coś ożyło. Dobra. Ja. Dobra, no to teraz to się skupię na jeździe, a nie kręceniu. Przed wami padający deszcz i zapakowana A3, także 8V w sedanie numer 2 dzisiejszego dnia już jest z nami na pokładzie. Jak widzicie, najazd zapakowane, pasy spięte, ruszamy do dołkarza. Także w drogę. Drugi przystaneczek, jesteśmy u Krzyśka. Jak widzicie, dużo pięknych różnych samochodzików, młodych, starych. Zestawiamy teraz naszą A3. No i co? I ruszamy w dalszą drogę. Już jest lepiej, już serduszko się z jednym autkiem cieszy, ale z drugim autkiem się nie cieszy, bo panowie, widzę, nic tutaj nie porobili przy nim.
Niedobrze. A o trzecim w ogóle nie wspominam. Trzecie to musimy obgadać w ogóle jeszcze z właścicielem, jak robimy. I w sumie to muszę do niego zadzwonić dzisiaj. Bierzemy się za pakowanie samochodu, zanim zacznie tutaj padać mocniejszy deszcz, bo jest chwilę, że przestało padać, także łaskawy moment. Bierzmy się za rozkładanie lawety i ruszamy w dalszą drogę. Zanim zapakujemy ten diligence no to spójrzmy. Nie no kurde, piękna sprawa. Przypominam, tutaj maska i błotnik było zerwane, lakier był zerwany do zera. Ze względu na to, że to odchodziło, były obawy, że zacznie odchodzić dalej, no nie? Taka sytuacja. No jest spoko, bardzo spoko powiedziałbym wręcz. To ma być nie spoko. Fachowa robota profesjonalistów. Klameczki, nie klameczki, pierdoletki, wszystko w środku. Chyba tylny zderzak też był lakierowany? Nie, w końcu tego nie ruszaliśmy. Dobra, okej. No to co? No to tak jak powiedziałem, pakuję autko na lawetę i ruszam w drogę, bo jak słyszycie, jadą z wodą. Za mną niebiesko, biało, czarno, szaro, także wszystkie, można powiedzieć, kolory tęczy. Tutaj mamy przywiezione auto, które wczoraj wieźliśmy, odebraliśmy od lakiernika, a tak naprawdę tak, wczoraj zwieźliśmy, ale odebraliśmy przedwczoraj. Był tu dzień taki zamieszania, ale mniejsza o tym. W dzisiejszym menu mamy do zrobienia tą A6, już do wykończenia, założenia nadkoli, osłon, jakiś tam nie osłon, zobaczyć, zrobimy listę rzeczy, które są jeszcze potrzebne i generalnie ten samochodzik będzie już zmierzał ku końcowi, bo to jest, tak jak powiedziałem, jeden z samochodów, który powinien zostać już dawno wydany. Mieliśmy delikatne problemy ze szóstką, no to wydany jeszcze nie został. Nie ma tutaj smęcić dłużej, zapraszam Was wszystkich na to, co się będzie działo z tym autem dzisiaj. Co będzie dalej, to zobaczycie sami. Już prawie, już prawie braliśmy się za szóstkę, a przyjechał kurier i przywiózł mi paczuszkę. W paczuszce jest bardzo fajny gadżet, o którym niedawno się dowiedziałem, że jest i powiem Wam, no jakiś tutaj anioł stróż nade mną czuwa, ze względu na to, że jak się dowiedziałem, że jest, zacząłem poszukiwania, to nie dalej jak 3 dni od rozpoczęcia poszukiwań, nagle poszukiwany przeze mnie fant się pojawił. Przesyłeczka generalnie jest dwuczęściowa, to jest jedna część, to druga część. Co tutaj jest? No widzicie, chyba szyba, nie? A co to za szyba i dlaczego pan Custom tę szybę kupił? Słuchajcie, jest to akustyczna szyba, podwójna klejona do Audi Q5, także to też sobie doposażymy. Fajny bajer, całe szczęście doszła cała. Tutaj powiem Wam, jest fajna, fajna rzecz, fajny gadżet, ale o tym może kiedy indziej. Radość moja jest przeogromna z otwartej paczuszki, dlatego nie omieszkam się z Wami podzielić tym, co tu przyszło, bo słuchajcie, jest to ostatni element z oryginalnego pakietu, który można sobie dokupić do Audi. Zobaczcie, co to jest. Tym samym zdradzam Wam, mam już obydwa lusterka, to jest oryginał, widzicie, są tu wszystkie zaczepy, jakieś tam naklejki. W ogóle ciekawostka, dwie takie kapy kosztują tam przeszło 4000 zł. Mam też te listwy w karbonie. To jeszcze będzie w karbonie, to melodia przyszłości. Tylko się biorę za zmianę szyby, ponieważ te szyby są bardzo kruche, w sensie nie te, które tutaj są, tylko ta, która do mnie przyszła, także tu trzeba odkręcić te trzy śrubki, wypiąć ją z zaczepów. Pokażę Wam, po czym sobie poznać, że szyba jest klejona, bez tego, że sprzedawca napisze, że jest klejona, bo jest różnica taka, którą na pierwszy rzut oka od razu widać. Także to idzie do pudełka z lustereczkami, a szybę, która tutaj ma być, Ta akustyczna od razu zakładamy, żeby było na miejscu, żeby nie była, po prostu żeby się nie stłukła. Szyba jest wyjęta, słuchajcie, tutaj widać bardzo dobrze, jaka jest różnica. Mianowicie, jak są dwuwarstwowe klejone szyby, to mają tutaj takie plastikowe wstawki, te uchwyty są przyklejone. Jak jest szyba jednowarstwowa hartowana, wówczas o, tak to wygląda. Także jeżeli chcielibyście sobie znaleźć kiedyś takie szyby i dołożyć, no to na pierwszy rzut oka widać. Takie są szyby zwykłe, takie są szyby z podwójne klejone, czyli z klejem, tak zwane szyby akustyczne. O. Beleczka już jest pięknie, o, została oczyszczona, pomalowana. No nie ma lipy, no co tutaj dużo gadać. No zakładamy tą belkę, nie ma się tutaj nad nią bardzo rozwodzić. Strefy zgniotu zostały takie, jak nie miały być, bo ich takich nie widać, takich nie widać, także ich nie malujemy. Zakładam tą belkę, skręcam ją, to już jest finalny, ostatni raz, kiedy to tak widzimy. Potem przyłożę zderzak. Tutaj się zajmiemy regulacją tego błotnika, ponieważ jest on troszeczkę za daleko i troszeczkę za bardzo wystaje, ale to się zaraz wszystko pięknie skoryguje. No co, no to do dzieła, no. Jak widzieliście, trzeba było się trochę naskikać wokół tego samochodu, żeby to w miarę wyregulować. Powiedziałbym więcej, w miarę to jest mało powiedziane, on jest naprawdę bardzo spoko wyregulowany moim zdaniem. Powiem, że tak, wzorowałem się na tym oryginalnie wyregulowanym błotniku. Ja bym to trochę inaczej wyregulował, ale tak jest, to tak ma być. Tu jest tak samo, to jest najważniejsze. Teraz maska wystaje, bo ją już założyłem zamek wstępnie, o, ten bolec to odpycha, także na to nie patrzcie, bo jak się zamknie, to będzie dobrze, a za chwilę już ta maseczka będzie się zamykać. No i jak się będzie zamykać, jak będziemy mieli to wszystko ładnie już poregulowane, przykręcone lampy, no to zamontujemy sobie zderzak. Zamontujemy zderzak, następnie będzie można zamontować nadkole z prawej strony. No i takimi tutaj, jak już tak działamy sobie intensywnie przy tym samochodzie, no to może czas na to, żeby zamontować wreszcie te progi Maxtona. No to może zamontujemy. Froncik w A6 wyregulowany. Mam już skręcone całe wszystkie zameczki i tak dalej. Jeszcze trzeba teraz otworzyć maseczkę, żeby skręcić to na... Zobaczcie, jak ładnie przenikają linie maski, błotnika, wszystkie szczeliny równe. Spoko jest bardzo, według mnie bardzo ładnie się to wszystko poregulowało. Tu jeszcze teraz trzeba zrobić taki manewrzyk, żeby założyć zderzak, no i zobaczyć, jak to wszystko będzie ładnie razem pasowało, jeśli będzie to ładnie pasowało, miejmy taką nadzieję. Tyle, także bierzemy się teraz za montaż zderzaczka. Jak zamontujemy zderzak, no to wtedy przyjdzie czas na nadkole. Ten błotnik już jest skręcony. Nie pamiętam, czy tu są te śrubki zamontowane, o tutaj. To zaraz zobaczę, bo wiem, że coś domawiałem i chyba po domówieniu ich nie przykręcałem tutaj. A może i przykręcałem? No zaraz pożyjemy, zobaczymy. Jeszcze jedna rzecz tu taka, trzeba by było zobaczyć zaraz, czy tej lampy, tamtej prawej lampy środkiem. O, tutaj jest tak ładnie, a z tamtej strony tak ucieka ta lampa trochę. Trzeba ją chyba byłoby po prostu o tak odwinąć, nie? No to zaraz się wszystko jeszcze wyklaruje, jak założymy zderzak, to pożyjemy, to zobaczymy.
Pewnie się zastanawialiście, co ten pan Custom tutaj tak rzeźbi i rzeźbi. Słuchajcie, kierownice powietrza zostały wyrzeźbione. Może jest ich trochę mało, w sensie takim, no sporo zostało ich wycięte, ale lepsze jakiekolwiek niż żadne, ze względu na to, że jednak one to powietrze kierują, dbają o to, żeby powietrze przelatywało przez chłodnicę, a nie przelatywało sobie bokiem. Także dobrze, że one są. Celowo nie kupowałem tutaj nowych kierownic, ze względu na to, że nie wiedziałem, czy w ogóle jakoś to się da wszystko tutaj pomieścić. No i co? Jakoś to się dało. Oczywiście nie jest to wszystko idealnie, ale no przy takiej rzeźbie, no to my tutaj idealności nie oczekujmy. Cieszmy się, że w ogóle jakiekolwiek kierownice są, a nowe, szkoda by było ich zaraz zrżnąć, wycinać. Poza tym kupiłbym nowe, a nie byłem pewien tego, czy w ogóle po przystosowaniu, po wycięciu, po tej modyfikacji z wymiennikiem, czy będzie gdzie te nowe zamontować. Wobec tego jest jak jest i uważam, że jest nieźle. Czas teraz już na ostatni etap, zamontowanie zderzaka, nadkola i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, pod szybie wpadło, czyli tak, montujemy zderzak, a następnie takie rzeczy jak właśnie uzbrojenie tego prawego nadkola i auto ogólnie rzecz biorąc jest gotowe. Także co, no bierzmy się wreszcie za ten zderzak. Nadkole przykręcone, zderzak od spodu przykręcony, zostało skręcić nadkola od spodu, to bardzo ładnie, tu wszyściutko skręcone, śrubeczki elegancko. Z tej strony jeszcze dobrze, że Kamil przypomniał, należy wymienić tą pompę, to jest pompa CWA 100, mocniejsza, także będzie płyn chętniej płynął. Na szczęście tą pompę można zmienić sobie tutaj, tu jest za nadkolem i właśnie tak zrobimy. Także no zdejmujemy ten kawałek nadkola, skręcimy sobie zderzak, no bo tu trzeba go skręcić, tu trzeba go skręcić, no i potem go już założymy tak finalnie. Proszę bardzo, zderzaczek już siedzi na miejscu. Trzyma się, można powiedzieć, o własnych siłach. Super, ekstra klasa. Za chwilę prawa strona i nadkole tutaj te wszystkie rzeczy już jest pozakładane. Pięknie. Tutaj nowiutkie, tu starzutkie, ale to, że ma tam przerwane na dole kawałeczek, o tutaj, to wiecie, całego nadkola. Więc tak się, a te żółte napisy to się wypiaskuje i zniknie, także się nie przejmujemy tym. Od spodu zderzak też już jest skręcony. Przechodzimy teraz na lewą stronę. Tutaj zostało skręcić jedną, dwie śruby do zderzaka. No i nadkola, ale tu jeszcze trzeba będzie zdjąć ten dół nadkola i wymienimy pompę na taką wydajniejszą. Tutaj Kamil sobie zażyczył, także też uczynimy.
Taki widok może oznaczać tylko jedno. Odbudowa tego auta się zakończyła, a raczej została zakończona przez pana Customa. Zajrzyjmy sobie jeszcze, co tu się dzieje pod maseczką. Jeszcze raz. Proszę bardzo, jak tu ładnie. Za grilla nie widać żadnych nieładnych rzeczy. Wszystko czarne, tak jak powinno być. Nic nie zwraca naszej uwagi. Wszystko ładnie wyregulowane. Oczywiście no, można to wymyć, wszystko i tak dalej. To już jest melodia przyszłości oczywiście. Ja nie mówię, że nie będziemy tego robić, czy będziemy to robić. Nie mówię o tym w ogóle. Podkreślam, że to widzę. O to mi chodzi. Czas się przejechać. To auto jest w pełni gotowości do tego, żeby się nim przejechać. Także trzeba się nim przejechać. Oczywiście jeszcze teraz takie rzeczy eksploatacyjne, czyli jak tutaj oleje już są wszystkie zmienione, bo jak był na zmianie Kłuka i tak dalej u Adama w Hard Customs, to wtedy u tego samego Adama w Hard Customs, który 2 lata robi silnik od mojego Golfa. Pamiętam. I słuchajcie, tu jakoś szybciej mu poszło. No, prostsze rzeczy, no takie rzeczy to każdy umie robić. Nie ma co się tutaj podniecać. Mamy tutaj autko, które tak naprawdę trzeba już kończyć. Teraz tak, w planach jeszcze strojenie, w planach jeszcze szyby, w planach jeszcze Maxton progi. To jutro, dzisiaj nie dam rady. No i komplet wahaczów do wymiany. Tu jeszcze jakiś wideorejestrator sobie zażyczył Kamil, żeby mu zamontować, to mu zamontujemy. Tam w miejscu, gdzie jest ten fajny schoweczek, zażyczył sobie popielniczkę, czy tam zapalniczkę. Spoko. Ja bym jednak wolał zostawić sobie ten schoweczek, ale nie moje auto, nie będę się tutaj, wiadomo, rządzić. No cóż, tak jak powiedziałem, czas się przejechać tym pięknym samochodem. To, że będzie stukało w zawieszeniu, że będzie niepewna w zawieszeniu, to ja wiem. Ciekawy jestem natomiast, jak bardzo będzie to odczuwalne w porównaniu na przykład do tej S6, którą ostatnio robiłem, ze względu na to, że tam mamy całkowicie nowe zawieszenie. W ogóle to można było pokminić nad tym, jak zrobić jakiś fajny teścik, żeby po prostu sobie to wszystko... Ale jak to zrobić? No to nie da się takiego testu, żeby wyników w jakiś sposób wam przedstawić na papierze, bądź pokazać wam w jakiś... Trzeba by było pojechać na jakieś slalomy, nie slalomy, czy może jakieś hamowanie, nie mam pojęcia. W każdym razie, jeśli wam przyjdzie pomysł, jak to zrobić, dajcie znać. Porównamy, jeśli jeszcze nie będzie zrobione auto, porównamy przed i po. Czas się przejechać tymże pięknym dyliżansem. Strzeżcie się, bo za chwilę na drogi wyrusza pan Custom. No jeździmy sobie. Co wam tu mogę powiedzieć? No słuchajcie, oprócz tego, że stuka w tym zawieszeniu miłosiernie, może będzie to słychać. O, zwłaszcza jak hamuje. Kurde, ten wydech fajny jest tak na postoju, ale tak to powiem wam szczerze. No i odcina obroty, nie wiem dlaczego. Jadę sobie tutaj spokojnie i zaraz. Chyba dlatego, że przeładowuje coś pewnie. O, widzisz? Także no trzeba wystroić. Tak to spoko, kurde, tylko coś tutaj ta kamerka, coś to fisiuje, nie wiem dlaczego. Dlaczego to się nie wyłączyło? Wiecie, czy nie?
Ja nie wiem. Jakieś chińskie wynalazki. Ciekawe, czy tak ma być, czy nie. Dzisiaj na tapecie S6, wymiana wszystkich wahaczów, ponieważ te wahacze są powybijane, tłucze w zawieszeniu, auto dzisiaj nie prowadzi pewnie przy hamowaniu czy przy przyspieszaniu. Słyszalne są wyraźnie stuki w zawieszeniu. Zresztą sprawdziłem stan tulei. No niestety, bądź stety, nadają się one nie tylko do wymiany. Także podnosimy auto do góry, bierzemy się za wymianę. Zanim zaczniemy, jeszcze jedna rzecz, bo myślałem nad tym, co mówiłem wam poprzedniego dnia odnośnie jakiegoś tam testu, żeby sobie zrobić. Spójrzcie na to.
Zobaczcie, jakie tu są te koła przednie pochylone. Tu jest konstrukcja wielowahaczowa, więc one i tak będą pochylone, ale no nie mam żadnej miarki, chociaż mam miarkę taką, mam taką
poziomicę z kątomierzem, moment. Spójrzcie, udało się. 87,7. O, tu mam 90, czyli jest 2,3 stopnia pochylenia. Z drugiej strony.
No nie jest 2,3, no bo opona jest tam z tyłu na dole zgięta, na górze nie. Jest też 87,7, czyli jest symetrycznie. Można powiedzieć, jakbym chciał tego to lepiej pomiar zrobić, to powinno być tak, czyli jest 88,2. Mniej więcej, wiadomo. Słuchajcie, zmierzę to od ziemi. Mam teraz 87,7. Dokładnie w takich samych warunkach zmierzę, bo to nie chodzi o to, żeby mierzyć dokładny kąt, a chodzi o to, żeby zmierzyć różnicę. Dobra, no to już wiemy więcej. Mamy jakiś tam pomysł na to, żeby porównać przed po. To bierzmy się za pracę.